Trener Robert Jocz, ja dziś zapomniałem, ja dziś zapomniałem kostki do mikrofonu, ale Jacek Adamczyk, M M A Rocks oczywiście tutaj jest trenerem. Tak się zastanawiam, trener tuż przed wylotem, prawda? Zaraz się trener zbiera i wylatuje z Janem na walkę.
E, no nie do końca, jeszcze jest przede mną jedna gala, zanim, zanim wylecę. Jestem jeszcze w sobotę na gali K S W, dolatuję dzień, dzień później.
Chciałem sprytnie zagaić, nie wyszło, ale to nic, zapytam w takim razie mimo wszystko, czy zdarzyło się kiedyś trenerowi zapomnieć czegoś w takim szybkim pędzie, jedna gala, druga gala, tu walka, zabrać czegoś ważnego ze sobą gdzieś na któryś wyjazd?
E, no na pewno nie paszportu, czy jakiś tam telefonu, ważnej rzeczy, czy portfela, środków, środków jakby płatności, natomiast jakiś tam czy tarcz, czy, czy spodenek albo, albo koszulki treningowej, no to tak, zdarzało się.
No proszę, czyli też się przytrafia, jak się jest w dużym zamieszaniu, to u nas te emocje, u mnie te emocje grają cały czas, bo ta walka to rzeczywiście emocjonująca, bardzo wszystkich niezwykle interesuje to, w jaki sposób Jan Błachowicz będzie tutaj bronił tego pasa. Trener wie pewnie wszystko na ten temat. No właśnie, czy to będzie też dla trenera takie szczególne, czy było szczególne wyzwanie przygotowania Jana do tej walki, no, oczekiwanie na tą walkę, jak to wygląda?
Znaczy, tak, tak, jak, tak jak ja wspomniał, jakby nie, niewiele odbiega tutaj e, cały cykl przygotowania, jakby ten cały kamp przygotowawczy, który, który przeprowadziliśmy od, od, tych, od tych poprzednich. E, skoro to działało w, w poprzednich walkach, to za, za, zadziała, za, zadziała i, i teraz.
Dużo trener opowiadał o tym, w jaki sposób gdzieś tam macie rozszyfrowanego Glovera Teixeira, jaki to jest zawodnik, znamy wszyscy atuty, atuty tego pana. Czy trener też gdzieś tam śledził, widział, jak on się zmienia, jak on się przygotowuje, jakie nowości stosuje w kolejnych walkach, czym próbuje zaskakiwać, czy to gdzieś tam, czy to gdzieś tam...
Styl, styl, jest, styl jest podobny, od, od, od dziesięciu walk wstecz jest, jest, jest bardzo podobny. Jakby nie nabywa nowych, nie rozwija jakby nowych, nowych płaszczyzn, nie zmienia, nie zmienia technik, jakby robi, robi rzeczy bardzo, bardzo podobne.
Czyli tutaj to jakieś ułatwienie w takiej sytuacji, jeśli chodzi o przygotowania?
No, no i tutaj porównując, tak jak padało tutaj Israel Adesanya i Glover Teixeira, jest czytelniejszy.
Jest czytelniejszy.
Dominic Reyes, Israel Adesanya, tak samo Dominic Reyes też jest, jest czytelniejszy. Dominic Reyes, Glover Teixeira też jest, też jest bardziej czytelny Glover.
Glover. Tutaj pytało, padały też takie pytania, zastanawialiśmy się tutaj, czy on nie będzie zardzewiały po tym okresie przerwy, który ma wiek i tak dalej. Trener też walczył, był zawodnikiem, wie jak to wygląda, to nie zawsze chyba odgrywa rolę.
Jest, jest, jest dużo czynników, które mogą e, przeszkadzać w, <clears throat> jakby w, w przebiegu walki. Dla, dla jest, jest duża, duża różnica czasu.
Nie wiadomo, na ile wcześniej przylecą, też są jakby ścisłe restrykcje, kiedy można, kiedy nie można, na ile tam rząd, rząd Emiratów pozwoli wcześniej na przyjazd. Mamy duży oktagon na niekorzyść Glovera, mamy dużą zmianę czasu na niekorzyść, wiek na niekorzyść Glovera, rok absencji na niekorzyść Glovera. Jest dużo jakby czynników e, przeciwko, ale no tutaj wiadomo, to jest walka, walka mistrzowska i tutaj jakby serca do walki to jemu odmówić nie wolno i, i on wejdzie i będzie chciał zrobić wszystko, żeby wygrać.
No właśnie. I tak się zastanawiam, czy z punktu widzenia trenera, dla Jana, który miał ciężkie walki, no tutaj właśnie się mówi w ten sposób, że może zaistnieć ileś tam przeszkód. Czy to nie jest trochę dekoncentrujące i co, co zrobić, jako, będąc jego trenerem w tym momencie, żeby tej koncentracji jednak mimo wszystko nie stracił?
No, tutaj droga, droga jakby drabinka, którą przeszedł Jan, a przeszedł Glover, jest zupełnie inna. Jakich, spójrzmy, jakich zawodników po drodze miał Jan, spójrzmy, jakich zawodników po drodze miał Teixeira. Droga Janka była, była, była trudniejsza, jakby no, powinien mieć większą pewność siebie i że z takimi sobie poradził, to tutaj też powinien nie mieć problemu.
Raz już się Teixeirze nie udało, jeśli chodzi o, o mistrzowski pas. To jest dla niego, Jan o tym też mówił, też o tym wspominał, podkreślał, to praktycznie ostatnia szansa na coś takiego, na taki sukces. Czy to może być rzeczywiście, tak z punktu widzenia i trenera, i zawodnika, dla niego jakiś taki niezwykły bodziec motywujący, że tu rzeczywiście może rzucić wszystko na jedną kartę, zaryzykować, pójść na całość.
Oby tak było, że wtedy, wtedy, wtedy jak pójdzie, pójdzie na całość, nie będzie, nie będzie do końca, do końca czujny, skoncentrowany, jak pójdzie w taki e, młyn, e, dzik, dziką, e, jakby odpali się, wtedy będzie to na, na, na naszą korzyść, będziemy czekać z kontrą i, i, i próbowali, próbowali go e, wyłączyć.
Te przygotowania, o czym trener wspomniał, to zazwyczaj mniej więcej tak samo wyglądają. Nie, nie warto zmieniać tego, co dobrze działa, to jasne, ale czy też z drugiej strony, tak jak z punktu widzenia trenera, troszeczkę nie popada się w rutynę w tej sytuacji, gdzieś tam nie przychodzi taki moment, że człowiek się zastanawia, może troszkę, może troszkę trzeba coś pokombinować, żeby...
Jakby, jakby podobny, podobny jest jakby okres, podobne ci sami trenerzy, podobny, podobny no miejsce to samo, podobny jakby ten, ten tutaj o Zakopanem było kamp, kamp w Zakopanem, ale no jakby trening i to, co robiliśmy na treningu, no to jest różnica, także to nie, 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 nie do końca, że to jest zawsze, zawsze to samo.
Teraz, yy, czy Jan, bo on tam będzie wcześniej niż trener, prawda? Czekał na tą walkę.
Dzień, znaczy dzień, dzień wcześniej jakby z resztą teamu, ja to latuję jakby dzień.
Tak, czy na, czy, czy na ten okres króciutki nawet jakieś specjalne wskazówki, czego mu wolno, czego mu nie wolno od trenera są?
No to jest, jest zawodowcem, mistrzem świata, wiadomo, nie pójdzie na, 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 na hamburgery z, z frytkami, tylko wiadomo, ścisła dieta, odpoczynek, aklimatyzacja. Mi aklimatyzacja nie jest aż tak bardzo potrzebna jak jemu, tylko w tym okresie Kiedy, kiedy mnie nie będzie, będzie łapał, próbował się przestawić na klimat <clears throat> panujący w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Wiadomo, jest dużo, dużo bardziej ciepło niż, niż, niż w Polsce, chociaż, chociaż pogoda, pogoda tak jak dzisiaj dopisuje, no będzie około czterdziestu stopni, także, także no te, trzeba te kilka dni, żeby się przestawić.
Dla zawodnika oczywista jest, że to różnica, kiedy walczy gdzieś tam dążąc do pasa, walczy o pas, potem broni tego pasa. Jest to inny zupełnie poziom, też pewnie jakiś tam mentalny podejścia do tego, a dla trenera?
Tak, spójrzmy, spójrzmy na to, jak Jan, Jan się zachowywał, będąc mistrzem w K S W. Jakby no to mia, mia, miał tą taką pewność, pewność siebie i każdego, kogo, kogo tam przewozili, było, było, było małe potknięcie tam z Sokoudjou, ale udało się, udało się, <clears throat> udało się pas, pas z powrotem odzyskać. Ale widać było tą pewność siebie i jakby no, że był, że był faworytem w każdej, w każdej odsłonie.
No właśnie, tutaj to pozostało, choć był taki okres trudny gdzieś w karierze Jana, kiedy rzeczywiście troszeczkę wydawało się, że to nie wiadomo, w którym kierunku do końca pójdzie. Wtedy wrócił, znowu zaczął z wami trenować. Obserwując go wtedy, teraz widząc go, yy, gdzie wtedy tkwił największy kłopot, jak trener to ocenia? Czy to była kwestia właśnie jakiegoś sportowego przygotowania, bardziej mentalna?
Pewnie po trochu, po trochu coś, coś z każdego, czyli tak, nie ten, nie ten, nie to miejsce, które sobie wybrał. Inny jakby sposób trenowania, on niekoniecznie, on niekoniecznie dla, dla innych musiał być zły, inny sposób prowadzenia treningu, jemu to, jemu to nie pasowało. No i jakby to, to też jakby, gdzie, gdzie nie jesteś, czujesz, że nie jesteś dobrze na sto procent wytrenowany, gdzieś z tyłu głowy to masz i mentalnie potem w walce e, może to się odezwać.
To już tak kończąc jeszcze tylko zapytam, yy, tym razem nie będzie kwarantanny, tym razem troszeczkę więcej luzu, że tak powiem, jeśli chodzi o możliwość tam przebywania. Ten czas, kiedy, kiedy to wszystkie obostrzenia takie bardzo mocno były obowiązujące, troszkę deprymowało, denerwowało, irytowało, tak z punktu widzenia, jak się jechało na taką walkę?
Znaczy, wiesz co, ja się zdążyłem, zdążyłem się przyzwyczaić do jakby tego, tego e, rytmu obostrzeń, e, e, lockdownu, że gdzieś jesteśmy skoszarowani, nie możemy wychodzić. Jakby potrafiłem ten czas, e, no przyjąłem do wiadomości, że tak jest, inni też to, też to przechodzą, inni też tak mają, inni zawodnicy, inni trenerzy też muszą siedzieć na miejscu i no, jest to uciążliwe, ale nie, nie, nie do, że nie do wytrzymania.
Kwestia zaszczepień, z tego co tutaj trener mówił, też słyszałem, nie jest problemem. Tego, że trzeba będzie przedstawiać te wszystkie paszporty.
Dla, dla mnie, dla mnie nie, jestem zaszczepiony, także mam paszport covidowy i mogę się według praw obowiązujących w Emiratach Arabskich przemieszczać swobodnie.
To już na koniec rzeczywiście zapytam. Marcin Tybura wiadomo, no to z nim na pewno piątkę trener przybije, a z Michałem Oleksiejczukiem?
Z Michałem, ja nie mam jakby sporem z, z Michałem Oleksiejczukiem.
Jeżeli taka będzie okazja, oczywiście tak. Jeżeli wy, wy, wyciągnie rękę, dłoń, oczywiście się przywitam, natomiast trenera Mirka będę, będę unikał. Jeżeli będzie taka możliwość, będę, będę, będę go unikał.
Dobrze, to w takim razie wszystko już wiemy. Ja trenerowi bardzo dziękuję i życzę, żeby ten powrót z tego wyjazdu znów był tak triumfalny jak ostatni, kiedy, kiedy Jan wracał po, ze swojej walki.
Dziękuję po, po przyjeździe.
Dziękuję bardzo. Ja tym razem.